Nie chcę tu iść, tam jest strasznie. Kurwa!
H P mi się odnawia.
Kurwa.
Ja pierdolę. Ej! Sorry, okres mam.
No tak.
Kurwa, tak szybko? Uciekaj! Ja pierdolę. Kurwa.
Patrz teraz!
Hmm. Aha, tylko ja zginęłam.
Bo ktoś umarł. Ja też umarłam.
O kurwa, co ty tu robisz?
<laughs> Esa. Przestraszyłeś się?
Ja pier...
Śrubka! No ja... Ale my chyba nie mamy tutaj tego moda.
Mamy, mamy.
O!
No.
Ja jest, jestem na shota. Na hita.
Tylko chcę... Mhm.
Ale odjebała te.
Ja chcę Tokio Drift, włącz mi Tokio Drift.
Nie, teraz, nie teraz. Bartek, daj mi łopatę, a ty zabierzesz gana.
Masz pistolet?
Nie, jemu zabierzesz gana, ja go zajebię.
Tak mało.
A!
Aha.
Aha! No nie, bo chciałam wyjść. A! Dziewczynka po mnie idzie! Dziewczynka po mnie idzie! No proszę, pomoc! No proszę, proszę, proszę! Zabij mnie! Zabij mnie! No! Proszę, zabij mnie! Ale był tu.
Tutaj jest.
O kurwa.
Kurwa, tą maskę trzeba w pizdu wyjebać.
O! pięćset godzin już jestem.
Kurwa! O kurwa!
Bartek!
On tu idzie! On tu idzie! Uciekaj! Widziałeś to? Siedem.
Miralka?
Laptop! A nie, to nie laptop.
No kurwa, na chuj, na chuj to tak rozkładasz, no.
<laughs> Tylko ty gadasz, ty sam do siebie gadasz.
A co rozkładasz?
<laughs> To jest dziwne.
Piper.